Z tego miejsca, jako że już byłem
A właśnie, a to pogadajcie o Lexi pogadajcie.
wywoływany w tym temacie publicznie, to tutaj też muszę ci powiedzieć, że prosiłbym cię, żebyś następnym razem nie wypowiadał się w taki sposób, bo o ile możesz się na mój temat taki wypowiadać, bo wiesz, że masz tą swobodę, to jednak wiesz, że są też osoby, które są mi bliskie i wolałbym, żebyś tego nie robił.
Marcin, tylko wiesz co, ja bym wolał, żebyś w tym momencie, wiesz, dżentelmena skali nie udawał, bo odnośnie tego,
Ale ja nie mówię, że ci wypłacę liścia i nie...
dlaczego powiedziałem ty kurwo, bo ja tych słów użyłem i mi się wydaje, że bardzo
No to powiedz, dlaczego nazwałeś ją kurwą?
błędnie tutaj wszyscy podchodzą.
Wiesz, znasz określenie słowa kurwa? Wiesz, co ono znaczy?
Okej, no to dobrze, no to wiesz co, zrobię ci, ale dobra, to zrobię ci spoiler.
No, Sergiusz, kurwa to dziwka, tak?
Marcin, to zrobię ci spoiler, dobra? Bo ja to powiedziałem dokładnie tak samo w filmie, który wychodzi za 5 minut.
No, słucham.
W momencie, kiedy ktoś jest, jeśli chodzi o internet, nikim i podpisuje się na jakiś projekt, potem z tego projektu odchodzi, sądzi się z firmą, która dała mu wszystko, która dała jej wszystko w tym wypadku, jeśli chodzi o internet, i potem za każdym razem wbijasz szpileczki w daną osobę, kumpluje się z Justyną, która miała bardzo duży wpływ na...
Ja rozumiem. Ona po pierwsze się z Justyną nie kumpluje. Mhm.
Ale no dobrze, ale ja ci mówię o sytuacji sprzed roku. Kumpluje się z osobą, która bardzo dużo krzywdy wyrządziła osobie, która ją stworzył, a potem ma czelność dograć się do filmu i życzyć samych w porządku osób na swojej drodze, bo Lexi to zrobiła, dogrywając się na film urodzinowy Teamu X. I ja w tym momencie, jak ja zobaczyłem, że ona się tam wypowiada, powiedziałem ty kurwo.
Ten urodzinowy Stewarta, tak?
Tak.
Dobrze, to ja po kolei, okej? Po pierwsze, jeśli chodzi o sytuację agencyjną, nie znasz sprawy od końca, nawet na dobrą sprawę, do końca, nawet na dobrą sprawę ja jej nie znałem. Poznałem parę kolejnych aspektów niedawno i nie wszystko wygląda, jakby wiesz i dobrze wiesz, dobrze też znasz Stewarta, Sergiusz, ale dobrze znasz Stewarta i dobrze wiesz, że nie wszystko też zawsze wygląda tak, jak Stewart mówi do końca i każdy medal ma dwie strony.
Ale to wiesz, to będziesz teraz chodził wlać wodę, jak Lexi Wardęgi, nie wiem, nie pamiętam.
Natomiast jeśli chodzi o film urodzinowy, nigdy nie zapomnę, jak byłem wkurwiony w momencie, w którym Team X ją zaangażował do tego filmu, ponieważ oni ją poprosili, oni nie powiedzieli jej, że dodadzą ją do tego filmu. Ona miała wtedy dobre relacje ze Stewartem i ona normalnie rozmawiała ze Stewartem, dlatego złożyła mu te życzenia, a oni użyli tego filmu, w swoim filmie bez jej wiedzy.
Ale wy tego Stewarta, tak szczerze, powiedz sobie szczerze, za kogo wy macie tego Stewarta?
Proszę?
To, że Stewart jest pogubioną osobą i możesz mu jednego dnia nasikać na mordę, on za 2 dni z tą normalnie rozmawia, to nie znaczy, że się 2 dni wcześniej dobrze zachowałeś.
Oczywiście, że tak, ale to dlatego też nie możesz wnioskować z tego, co mówi Stewart, że to zawsze ma odzwierciedlenie w rzeczywistości.
Że wszystko co...
Nie no, to jest lanie wody, nie no, teraz wszyscy się lubimy i ten.
No, jakby nieważne, po prostu określenie, jak dla mnie słowo kurwa.
Wy taką krzywdę temu człowiekowi wszyscy zrobiliście, to też jest kurwa niesamowite, nie?
Zaczyna się znowu.
No, a no co, zaczyna się znowu i zdechnięcie. Poruszasz temat, na który nie jesteś przygotowany i nie jesteś otwarty, żeby na niego porozmawiać.
Nie, ale ja nie muszę się przygotowywać na temat, w którym nie mam sobie zbyt wiele do zarzucenia. To, że się projekt posypał, no posypał.
Ale wy kurwa w ogóle nie macie sobie nic do zarzucenia.
Ale czemu ty teraz...
Zobacz, jak wy żyjecie. Jeden dzień się wyzywacie, mówią wszyscy o całej tej klice.
Ale ty to mówisz, Sergiusz?
Raz się lubicie, raz się nie lubicie. Ktoś z kimś jest, potem nie jest, potem się wyzywa, zrobi mi krzywdę, nie zrobi mi krzywdy, nadal ją kocham, nie kocham.
Ty jesteś generalnie, ja cię traktuję jak swojego przyjaciela, jesteś w stanie o mnie w internecie napisać, że jestem pierdoloną mędą.
Jesteś moją przyjaciółką, nienawidzę cię, Fagata jest dobra, Fagata jest zła.
A teraz mówisz...
Lexi jest dobra, Lexi jest zła.
Można, można.
To jest kurwa
Dymy here co najmniej.
Dymy here, no.
kółko, takie, to jest takie kółko, koło Macieja.
Ale
Koło Macieja. Albo się lubimy, albo się kochamy, kurwa.
nie bądź hipokrytą, Sergiusz.
I to są takie cykle.
Dobrze wiesz, powtórzę to po raz kolejny, dobrze wiesz, że ja cię traktuję jak przyjaciela, a mimo wszystko jesteś w stanie napisać o mnie, że jestem fałszywą kurwą.
Teraz jest cykl, że wszyscy się kochają. Za 2 miesiące się nie będziecie
No cóż, no nie jestem i dobrze o tym wiesz, bo zawsze, zawsze gdybyś się odezwał, możesz na mnie liczyć i tak samo jak ja wiem, że mogę liczyć na ciebie.
Ale kto o tobie mówi? Ale kto o tobie mówi?
Ty wielokrotnie się wypowiadałeś bardzo negatywnie na mój temat, a w tej chwili zarzucasz mi, że raz mówię to, raz mówię tamto. Mi też raz mówisz, że jestem twoim przyjacielem, a następnego dnia piszesz coś o mnie w internecie. Więc nie bądź w tym momencie...
A to widzisz, ale nie, to znowu wiesz, piszesz coś w internecie. To kolejny raz są pomówienia. Co piszesz w internecie?
No nie wyzywałeś...
Ja też mogę powiedzieć, że nie wiem, dotykałeś małe dziewczynki w śmieszne miejsce.
A kiedy mnie ostatni raz wyzwałeś w internecie? Bo jakbym wszedł na Twittera, to pewnie tydzień temu.
Mam na to dowody? No nie mam. To jest takie kurwa lanie wody cały czas i nagminne. On powiedział, on ten. Wy się lubicie, nienawidzicie, lubicie, nienawidzicie, to wy macie problem w swoim życiu.
Pogadamy po wizji.
A, no to teraz pogadamy po wizji.
No nie wiem, no a o czym chcesz, jak chcesz kontynuować ten temat? Mogę z tobą rozmawiać.
Nie no, macie CAGE, bijcie się, będzie fajnie.
<laughs> Jest to ochrona? A, dobra. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytanie do Sergiusza?
Wydaje mi się, że ten, nie? Że można zakończyć.
Dobra.
I dzięki za rozmowę.
W kontakcie.
Dobra.
Zadzwonię do ciebie po.